Zamek Grodziec, majestatycznie wznoszący się na wulkanicznym wzgórzu, od wieków strzeże tajemnic i legend. Otwierając swoje bramy dla turystów, zaprasza w podróż do średniowiecza.
Najbardziej przyciąga oczywiście tajemnica Grodźca tak naprawdę. To, że zamek mamy położony na wygasłym wulkanie. To, że tak naprawdę to jest dziewięć wieków historii, jak mówi nasze hasło reklamowe, i co chwilę można tutaj spotkać różne ciekawe tajemnice do odkrycia.
Eksploracja zamkowej studni przyniosła nowe odkrycia z przeszłości, a trwający właśnie remont może doprowadzić do znalezienia kolejnych.
Udało się odnaleźć pozostałości kamieniarki oryginalnej, filary, które podtrzymywały konstrukcję studni. Są one dostępne dla zwiedzających tutaj pod wiatą, można je przyjechać zobaczyć. Remontujemy w tym roku balustrady na Palatium, remontujemy wykusz, remontujemy donżon, więc jak widzi pan, no, prac remontowych u nas jest naprawdę bez liku.
Posłuchajmy, co przyciąga turystów w to wyjątkowe miejsce.
Przyjechałem tutaj z rodziną, żeby oglądać zamek. Jego postęp jakby renowacji. Jest to bardzo ciekawa rzecz, piękny zamek, przyjemna atmosfera, jest piękny krajobraz, zieleń. No wszystko jest super. No. Miło spędzamy czas. Jak najbardziej polecam przybycie tutaj na Zamek Grodziec.
Robię to wszystko dla żony. Przyjechaliśmy spędzić jej rocznicę urodzin. Osiemnastych oczywiście, bo któraż by mogła być inna. I postanowiliśmy zwiedzać zamki na Dolnym Śląsku.
Akurat w sprawach służbowych jestem w Bolesławcu, szukałem oczywiście lokalnych atrakcji i trafiłem na ten zamek.
Jak mówi kasztelan zamku, już w sierpniu czeka nas kolejna wyjątkowa atrakcja.
piętnastego sierpnia zapraszamy Państwa na turniej Świętego Jerzego, wydarzenie historyczne. Pokażemy Państwu, jak wyglądały piesze turnieje rycerskie w piętnastym wieku. Będzie kilkunastu rycerzy tutaj na dziedzińcu zmagać się o miecz kasztelana, więc no, myślę, że atrakcja będzie fantastyczna. Kilkudziesięciu rekonstruktorów, mały obóz historyczny przed wejściem do zamku. No więc myślę, że moc atrakcji będzie całkiem fajna.
Jeśli szukacie miejsca, gdzie historia spotyka się z żywą pasją, a średniowieczne legendy ożywają na nowo, Zamek Grodziec jest idealnym wyborem.